Cześć, tu Fakty i Mity. Postanowiłem spotykać się z Wami na kanale YouTube, żeby informować o tym, co robimy w Unii Europejskiej, co dzieje się w Parlamencie Europejskim. Od kilku lat pracuję właśnie w Brukseli i w Strasburgu, a widzę, że w sieci jest mnóstwo dezinformacji, mnóstwo informacji nieprawdziwych, pytań, które pozostają bez odpowiedzi albo w ogóle celowo wpuszczanych w obieg informacji, które są kłamliwe, które mają szkodzić, no coś prawie jak sabotaż, czyli mają spowodować, że to, co jest naszym celem, nie zostanie osiągnięte. No taki czołowy dezinformator to Mateusz Morawiecki, ale o nim później. Na razie co my robimy? Budżet. Budżet wieloletni, to siedmioletnie ramy budżetowe, ale za każdym razem negocjujemy również budżet roczny. Może wiecie, może nie, jestem głównym negocjatorem w Parlamencie Europejskim budżetu na rok przyszły, ale także uczestniczę w tych negocjacjach, które dotyczą ram wieloletnich. Jako główny negocjator reprezentuję Parlament Europejski w negocjacjach trzech instytucji. To przedstawiciele rządów, tu zmieniająca się prezydencja ma taką rolę wiodącą, ale obecni są wszyscy reprezentanci wszystkich 27 państw podczas negocjacji. Jest Komisja Europejska, jak wiecie, za budżet w tej kadencji odpowiada Polak Piotr Serafin. To bardzo ważne i to bardzo kluczowe dla wielu decyzji, które są podejmowane, o czym później. Ja reprezentuję Parlament Europejski, ale oczywiście mam też wsparcie innych grup politycznych. Muszę z nimi również uzgadniać nasze wspólne stanowisko. Dlaczego to jest istotne? Dlatego, że na końcu musimy wszyscy osiągnąć porozumienie, co nie jest łatwe. Ono opiera się na pełnej zgodzie, ale oczywiście w trakcie dochodzenia do niej różne interesy muszą być przedstawiane, analizowane, brane są pod uwagę także interesy narodowe. Chociaż budżet, tak jak mówię, jest budżetem całości. Dlaczego to jest ważne? Dlatego, że żeby w negocjacjach być skuteczny, trzeba szukać partnerów. Dewizą naszych poprzedników było szukanie wrogów. Najważniejsze było, żeby w Polsce mówić radykalnie, głośno, negatywnie, a tych partnerów właściwie nie mieliśmy. Efekt był taki, że nie można było z dobrodziejstw, z korzyści, które daje wspólnota, korzystać w sposób pełny, a może nawet w ogóle, bo przecież przypominamy sobie, ze środków KPO nie mogliśmy skorzystać, bo nawet wniosku polski rząd Mateusza Morawieckiego nie wysłał, nie spróbował nawet po te pieniądze sięgnąć, kiedy na przykład chodziło to o nie obramowaną żadnymi regulacjami prawnymi zaliczkę wielomiliardową.
Mówię o tym dlatego, że przystępując do tych negocjacji, widziałem konferencję mojego ulubionego byłego premiera. Jak to jest fatalnie, jak wszyscy nas ogrywają, jak w ogóle się nie liczymy, jak jesteśmy na marginesie. Dlaczego? Być może dlatego, że nie robimy takich ostrych, radykalnych konferencji w kraju, tylko właśnie w zaciszu gabinetów negocjujemy. To być może nie jest widoczne, ale to, że ogłaszał już, że te polska koperta, te polskie liczby, które dla nas były głównym celem negocjacyjnym, będą małe i dużo mniejsze od jego uzysku, no to była dosyć ryzykowna taktyka, bo przecież to bardzo szybko można sprawdzić. Co zakładał Mateusz Morawiecki razem z prezesem Kaczyńskim dumnie na konferencji, że będziemy mieli 50 miliardów euro to maksimum, że nie przekroczymy 200 miliardów złotych, że jak będzie trochę więcej, to i tak będzie znacznie mniej niż on wynegocjował 7 lat temu. Efekt jest taki, że w tej pierwszej, na razie proponowanej sumie i podziale na poszczególne kraje, Polska ma 123 miliardy euro, więc 560, nawet 550 miliardów złotych. Ogromne środki, wielokrotnie wyższe niż kiedykolwiek. Dlatego wielokrotnie, że możemy mówić o dodatkowych innych kwotach, które uzupełnią te 123 miliardy, ale o tym też w innym odcinku. Mamy też, to co ważne, zapewnienie o tym, że bardzo istotne filary, a więc rolnictwo czy polityka regionalna, będą utrzymane na dotychczasowym poziomie. Następny kraj, Francja, Hiszpania, Włochy, te kraje będą dysponowały budżetami poniżej 90 miliardów euro, a więc widać, jak duża jest różnica między nami. Dlaczego? Bo ciągle jeszcze mamy argumenty, by te środki trafiały do nas, bo potrzebna jest ochrona granicy zewnętrznej, granicy wschodniej przede wszystkim, bo potrzebne jest wsparcie dla rolnictwa. Gdzieniegdzie rolnictwo to mały ułamek, mały procent gospodarki narodowej, u nas bardzo duży, prawie 20% udział. Bo potrzebne są inwestycje, które związane są z ochroną, na przykład infrastruktura przeciwpowodziowa, to co było zaniedbane przez wiele lat. Na te inwestycje są duże nakłady. Polityka regionalna to właśnie między innymi takie zadania i jeżeli te zadania są dobrze opisane, można na takie zadania zdobyć dodatkowe wsparcie. Dlatego ta suma nakładów na inwestycje, które mogą być zrealizowane w naszym kraju, jest taka duża, ale do tego trzeba dobrych negocjatorów. Dobrych, czyli takich, którzy rozumieją rację naszego regionu, południa, północy, zachodu i próbują znaleźć kompromis właśnie z naszymi partnerami, którzy przecież mają inne problemy niż my. Jeżeli się to dobrze tłumaczy, jeżeli dzieje się to w pewnej zgodzie i porozumieniu i zrozumieniu, to nawet silne kraje nie mogą zastopować takich wspólnych decyzji. Jakie to silne kraje? No wszyscy mówią, że to jest budżet dyktowany przez Niemcy. No więc jedynym krajem, który bardzo mocno zgłosił protest w stosunku do tego podziału i takiej struktury budżetu, są właśnie Niemcy. Mateuszu, łyso ci? No ale nic. Idziemy dalej. 123 miliardy euro to jest ten pierwszy pułap, który jest przewidziany dla nas. Ale są jeszcze inne dodatkowe fundusze specjalne. Mówiłem już o bezpieczeństwie. Mówiłem o naprawianiu sytuacji popowodziowych, czy po pożarach, po kryzysach, po dramatycznych wydarzeniach w wielu krajach. Po to będą osobne pule, które będą przewidziane w nowej perspektywie budżetowej, które wcześniej nie były przewidziane. Jesteśmy narażeni na takie sytuacje i też będziemy czerpać środki w sytuacji naprawiania szkód. Dlaczego o tym mówię? Bo mamy również bardzo ważne zadanie ochrony bezpieczeństwa naszych granic. Do tej pory ani jedno euro nie było przeznaczone na wsparcie naszych granic. Dziś pierwsze 200, ponad 200 milionów złotych już wsparło granicę wschodnią z budżetu unijnego. I drodzy Państwo, to nie są pożyczki, to są środki bezzwrotne. Cały czas w tej chwili mówimy o środkach bezzwrotnych. To nie jest zadłużanie się, to jest po prostu podział wspólnego budżetu, do którego oczywiście dajemy pewną część także z budżetu polskiego. Tylko bilans zysku jest niezwykle dla nas korzystny. Jeżeli do tej pory te płatności, które uzyskaliśmy, to mniej więcej 250, nawet trochę więcej miliardów euro, czyli grubo ponad bilion złotych, to nasze wpłaty do tej pory w ciągu 20 lat, od momentu wejścia do Unii Europejskiej, to poniżej 80 miliardów euro, więc ten bilans jest dla nas korzystny. To jest 160-170 miliardów euro na czysto, a będziemy w dalszym ciągu beneficjentem, w dalszym ciągu te korzyści dla nas będą bardzo, bardzo wyraźne. I w ciągu tych 20 lat nasz Nasze PKB, nasz poziom życia, nasza gospodarka urosła dwukrotnie, 99% wzrost. O 99% wzrosła wielkość naszej gospodarki, dlatego, między innymi dlatego, albo przede wszystkim dlatego, że właśnie jesteśmy w tej wspólnej strefie gospodarowania, we wspólnocie europejskiej. Gdzie bylibyśmy, gdybyśmy w Unii Europejskiej nie byli, gdybyśmy na początku lat 90. ponad podziałami, od lewa do prawa, nawet postkomuniści byli za, nie przystąpili do wspólnoty zachodniej. Gdzie bylibyśmy? Możemy spojrzeć na wschód. Refleksję zostawiam Państwu.